Guten Tag, hallo. Witam już w dziewiątym odcinku niemieckiego dla opiekunów i opiekunek. Zanim rozpoczniemy, zanim będziemy się uczyć nowych słówek, przypomnę, że jeśli Wam się podoba wykład, należy kliknąć łapkę w górę. Pamiętajcie, jeśli chcecie być na bieżąco z nowymi odcinkami, a został jeszcze jeden, należy nacisnąć subskrypcję i dzwoneczek. Jeszcze ważna rzecz, pamiętajcie, że słówka powtarzacie po mnie. Wszystkie słówka znajdziecie również w Quizlecie, a w opisie pod filmem jest link do Quizleta. Pamiętajcie, że wszystkie ćwiczenia można ściągnąć w wersji P D F, a link znajdziecie również w opisie pod filmem. A teraz pozostała nam przyjemność nauczenia się słówek. Pamiętajcie, że powtarzacie za mną. Aufschreiben – zapisywać. Aufwachen – budzić się. Ausruhen sich – wypoczywać. Besuchen – odwiedzać. Das Glas – szklanka, kieliszek, słoik również. Das Messer – nóż. Der Föhn – suszarka. Der Kamm – grzebień. Der Käse – ser. Der Kuchen – ciasto. Der Löffel – łyżka. Der Enkel – wnuk. Die Gabel – widelec. Die Lotion – balsam. Die Mutter – mama. Die Salbe – maść. Ein bisschen – troszeczkę. Eincremen – kremować. Einschlafen – zasypiać. Er schläft ein, on zasypia. Fertig – gotowy. Festhalten – trzymać. Er hält fest, on trzyma, można powiedzieć trzyma mocno, bo słówko fest znaczy mocno. Gestorben, zmarły. Hoch, wysoki. Kalt, zimny. Klein, mały. Sauber, czysty. Warm, ciepły. Wieder, znowu. Wissen, wiedzieć. Er weiß, on wie. Pamiętajcie, że uczymy się tych słówek codziennie przez cały tydzień. Przed nami już pierwsze ćwiczenie, w którym trzeba dopasować odpowiednie reakcje. Mamy po lewej stronie pytania. Bringen Sie mir ein Taschentuch? To jest pierwsze z pytań. I teraz zastanawiamy się nad słówkami. Te wszystkie słówka były w poprzednich odcinkach. Bringen, przynosić. Ein Taschentuch, chusteczka do nosa. Zastanawiamy się, co oznacza to pytanie. Bringen Sie mir ein Taschentuch? To oczywiście, czy przyniesie mi pani chusteczkę. I szukamy możliwej odpowiedzi. Jeżeli ktoś potrzebuje chusteczkę do nosa, to prawdopodobnie ma katar. A więc szukamy jakiejś odpowiedzi, jakiejś reakcji, a wszystkie reakcje są też pytaniami. A więc zadajemy pytanie, czy chciałaby pani wyczyścić swój nos? Möchten Sie Ihre Nase putzen?
Podobnie postępujemy z pozostałymi przykładami. Przeczytam jeszcze jedno zdanie. Können Sie mir bitte ein Glas Wasser bringen? Wasser to każdy na pewno kojarzy, że woda, czyli na pewno chodzi tutaj o coś do picia. Powtarza nam się słówko bringen, czyli przynieść wodę. Können Sie to jeden z czasowników modalnych, móc, umieć, potrafić, czyli czy mogłaby mi pani, proszę, przynieść szklankę wody. I oczywiście na pewno zapytamy, czy ma pani pragnienie, czy jest pani spragniona, czy chciałaby pani coś wypić. Szukamy takiego pytania po prawej stronie i po prawej stronie znajdziemy, czy jest pani spragniona, czyli, i tu już pozostawiam was z tym ćwiczeniem, zróbcie do końca wszystkie przykłady. W momencie, kiedy będziecie mieli gotowe wszystkie przykłady, sprawdźcie z naszymi odpowiedziami. Ja mam nadzieję, że wszystko się będzie zgadzać. Jeśli ktoś ma problemy z tym ćwiczeniem, to na pewno łatwiej będzie je wykonać, jeśli sobie wydrukujecie to ćwiczenie, a przypominam, że link do wszystkich ćwiczeń w wersji P D F znajdziecie na stronie. Link znajduje się oczywiście w opisie pod filmem. A teraz już czytam odpowiedzi. Zaczynam od drugiego przykładu. Können Sie mir bitte ein Glas Wasser bringen? Czy może mi pani proszę przynieść szklankę wody? Haben Sie Durst? Czy ma pani pragnienie? Czy jest pani spragniona? Ist das Mittagessen schon fertig? Czy obiad jest już gotowy? Haben Sie Hunger? Czy jest pani głodna? Ich möchte bitte einen warmen Pullover anziehen. Chciałabym proszę założyć ciepły sweter. Ist Ihnen kalt? Czy jest pani zimno? Bringen Sie mir bitte meinen Kamm. Niech pani mi proszę przyniesie mój grzebień. Wollen Sie Ihre Haare kämmen? Chce pani włosy uczesać? Ich habe wieder Kopfschmerzen. Znowu mam bóle głowy. Vielleicht haben Sie zu hohen Blutdruck. Może ma pani za wysokie ciśnienie. Wissen Sie, wo meine Handlotion ist? Wie pani, gdzie jest mój balsam do rąk? Wollen Sie Ihre Hände eincremen? Czy chciałaby pani nakremować swoje dłonie? Mein Hals tut mir weh und ich habe ein hohes Fieber. Gardło mnie boli i mam wysoką gorączkę. Soll ich den Hausarzt anrufen? Czy mam zadzwonić do lekarza rodzinnego? Bringen Sie mir bitte meinen Schlafanzug. Proszę mi przynieść moją piżamę. Wollen Sie schon schlafen gehen? Chce pani już iść spać? Ich möchte schon schlafen gehen. Chciałabym pójść spać. Sollen Sie vor dem Schlafengehen keine Medikamente einnehmen? Nie powinna pani przed pójściem spać wziąć lekarstw?
I przechodzimy do czasowników rozdzielnie złożonych. Już mieliśmy w odcinkach niemieckiego dla opiekunek i opiekunów czasowniki rozdzielnie złożone, ale nie zaszkodzi powtórzyć. Tym razem mamy listę czasowników rozdzielnie złożonych po prawej stronie i trzeba dopisać na końcu zdań przedrostki. Bo pamiętamy o tym, że wszystkie przedrostki z czasowników rozdzielnie złożonych w zdaniach są na końcu. Abfahren – odjeżdżać. Aufschreiben – zapisać. Aufstehen – wstawać. Aufwachen – budzić się. Ausgeben – wydawać. Ausruhen sich – wypoczywać. Einkaufen – robić zakupy. Einschlafen – zasypiać. Fernsehen – oglądać telewizję. Festhalten – mocno trzymać. Zumachen – zamykać. Zurückkommen – wracać. Niektóre z tych czasowników były podane w pierwszej części naszych słówek i znajdują się w Quizlecie. On wydaje za dużo pieniędzy. Wydawać to jest ausgeben. Po prawej stronie mamy ten czasownik. Ten czasownik nie dość, że jest rozdzielnie złożony, to jest jeszcze nieregularny. E zamienia się w i, dlatego er gibt zu viel Geld aus. On nigdy nie wróci. Patrzymy, jak jest wracać, a wracać to jest zurückkommen. I ponieważ to ćwiczenie nie jest wcale trudne, to pozostawiam Wam przyjemność wykonania tego ćwiczenia samodzielnie. A tu już przed Wami odpowiedzi. On nigdy nie wróci, er kommt nie mehr zurück. Zasypiam o dwudziestej trzeciej ich schlafe um dreiundzwanzig Uhr ein. Wy zamykacie drzwi. Ihr macht die Tür zu. Wszystko zapiszę. Ich schreibe alles auf. Wstajesz już? Stehst du schon auf? Pociąg odjeżdża punktualnie. Der Zug fährt pünktlich ab. Nie kupuję dużo. Ich kaufe nicht viel ein. Budzimy się o szóstej. Wir wachen um sechs Uhr auf. Oni oglądają wciąż telewizję. Sie sehen immer noch fern. Trzymaj mnie mocno. Halt mich fest. Wypocznę po jedzeniu. Ich ruhe mich nach dem Essen aus. I przechodzimy do następnego ćwiczenia. Tym razem będziemy uczyli się budować pytania z rozsypanych elementów. Po zbudowaniu pytań dopasujemy do tych pytań odpowiednie reakcje. Podczas budowania pytań musicie pamiętać o tym, że jeżeli mamy pytania o rozstrzygnięcie, to są takie pytania, na które odpowiadamy tak, nie, to musimy mieć czasownik na pierwszym miejscu. W pozostałych pytaniach, w pytaniach o szczegóły, zawsze czasownik jest na drugim miejscu, ponieważ na pierwszym jest odpowiedni zaimek pytający. Mamy pierwszą rozsypankę Das Essen schon ist fertig.
Das Essen to jedzenie, fertig gotowe, to słówko z naszej dzisiejszej lekcji, czyli moje pytanie będzie, czy jedzenie jest już gotowe. Czy jest, czyli musimy czasownik na pierwsze miejsce, czyli zaczynamy od ist. Ist das Essen schon fertig? I teraz, żeby było Wam troszeczkę łatwiej układać te pytania z rozsypanki, to ja je wszystkie będę tłumaczyć, a Wy w międzyczasie układacie te pytania. Drugie pytanie będzie brzmiało, czy pani mama jeszcze żyje? Mamy pytanie czy, czyli zaczynamy od czasownika, czyli od czasownika żyje. Następnie mamy rozsypankę Warum Sie stehen nicht auf? Czyli będzie to pytanie, dlaczego pani nie wstaje? Następne pytanie, czy chce pani teraz umyć ręce? Kolejne pytanie, czy woda nie jest za zimna? Następnie mamy rozsypankę Wo meine Medikamente liegen, czyli gdzie leżą moje lekarstwa? Następne pytanie, czy pani wie, kiedy pani syn przyjdzie w odwiedziny? Przedostatnie pytanie, ile lat mają pani wnukowie? I ostatnie, czy mam nakremować pani plecy? Mam nadzieję, że dobrałam tak pytania, żeby były przydatne w waszej codziennej pracy. W momencie, kiedy macie już pytania gotowe, to teraz zastanawiamy się, jakie odpowiedzi mogłyby pasować. Więc pierwsze pytanie było, ist das Essen schon fertig? Czy jedzenie jest gotowe? I odpowiedź brzmi, nein, Sie müssen noch fünf Minuten warten, czyli pani musi jeszcze poczekać pięć minut. Lebt Ihre Mutter noch? Czy pani mama jeszcze żyje? Nein, sie ist schon gestorben. Nie, ona już zmarła. Warum stehen Sie nicht auf? Dlaczego pani nie wstaje? Ich fühle mich schlecht und will im Bett bleiben. Czuję się źle i chcę zostać w łóżku. Wollen Sie jetzt die Hände waschen? Czy chce pani teraz umyć ręce? Nein. Warum? Nie. Dlaczego? Meine Hände sind sauber. Moje dłonie są czyste. Ist das Wasser nicht zu kalt? Czy woda nie jest za zimna? Ja, ein bisschen. Tak, troszeczkę. Machen Sie das Wasser etwas wärmer. Niech pani zrobi wodę trochę cieplejszą. Wo liegen meine Medikamente? Gdzie leżą moje lekarstwa? Ich weiß es leider nicht. Niestety tego nie wiem. Wissen Sie, wann mein Sohn zu Besuch kommt? Ja, ich weiß. Tak, wiem. Morgen am Nachmittag. Jutro po południu.
Wie alt sind Ihre Enkelkinder? Ile lat mają pani wnukowie? Sie sind noch klein. One są jeszcze małe. Sie sind zehn Jahre alt. One mają dziesięć lat. Soll ich Ihnen den Rücken eincremen? Czy mam pokremować pani plecy? Ja, gerne. Tak, chętnie. Machen Sie das. Niech pani to zrobi. Hier ist die Lotion. Tutaj jest balsam. A teraz powtarzamy sobie słówka. Odnajdź niepasujący rzeczownik. Mamy Zähne putzen, czyli mycie zębów. I co jest potrzebne do mycia zębów? Die Zahnpasta, die Zahnbürste, der Föhn, Mundwasser, der Becher. Zastanawiamy się, co oznaczają te słówka i ja odpowiem. Zahnpasta to na pewno pasta do zębów, to musicie kojarzyć. Die Zahnbürste to jest szczoteczka do zębów, na pewno potrzebna do mycia zębów. Der Föhn to jest suszarka, raczej suszarka niepotrzebna do mycia zębów. Mundwasser, czyli woda do płukania ust, jak najbardziej. I der Becher oczywiście też, ponieważ jest to kubek. Pozostawiam Was z pozostałymi zadaniami. Haare pflegen, ten zwrot oznacza pielęgnować włosy. I znowu zastanawiamy się, co jest potrzebne do pielęgnacji włosów. Zachęcam do robienia tych ćwiczeń, ponieważ w ten sposób utrwalą Wam się słówka. I tu już przed Wami odpowiedzi. Haare pflegen, Shampoo, Handtuch, der Föhn, inaczej der Haartrockner, der Kamm. Łyżka jest oczywiście niepotrzebna, czyli der Löffel skreślamy. Hautpflege, pielęgnacja ciała. Die Creme, die Salbe, die Lotion. Te wszystkie słowa oczywiście pasują. Die Zahnpasta nie pasuje, bo jest to pasta do zębów. Duschen, czyli prysznic. Die Seife, das Badetuch, das Duschgel. Zastanawiamy się, co oznaczają te słówka i oczywiście ostatnie słówko der Teller, czyli talerz, nie pasuje do brania prysznica. Anziehen, ubieranie. Die Unterhose, die Socken, die Salbe, das Hemd. Z całą pewnością die Salbe, czyli maść, nie pasuje. Pozostałe słówka die Unterhose, majtki, die Socken, skarpetki, das Hemd, koszula. Essen, jedzenie. Der Teller, der Löffel, der Föhn, das Messer, die Gabel, der Becher, das Glas. Jak widać z tematu jedzenie znamy sporo słówek. Pewno nie macie żadnego problemu, der Föhn nie pasuje i to jest suszarka.
I teraz, moi drodzy, przechodzimy do czasowników modalnych. Jeżeli czujecie się zmęczeni i już to jest za dużo dla Was wiedzy, to proponuję, żebyście przerwali w tym momencie oglądanie, ponieważ temat, który przed nami, jest trudny, ale bardzo ważny, a będziemy mieli do czynienia z czasownikami modalnymi. Już czasowniki modalne poznawaliśmy w poprzednich odcinkach, znamy część tych czasowników, a tutaj jest podsumowanie. Mamy wymienione po lewej stronie wszystkie czasowniki ze znaczeniami. Wollen – chcieć, sollen – mieć powinność, müssen – musieć, können – móc, umieć, potrafić, dürfen – mieć pozwolenie, mögen – lubić, möchte – chciałbym. Jak odmieniają się te czasowniki, to mamy na dole podaną całą tabelkę i zwróćcie uwagę, że wszystkie czasowniki modalne odmieniają się inaczej niż zwykłe czasowniki. Żeby odmieniać poprawnie czasowniki modalne, trzeba zapamiętać ich formę w bezokoliczniku, czyli wollen, sollen, müssen i tak dalej, oraz zapamiętać pierwszą formę, czyli ich will, ich soll, ich muss, ich kann, ich darf, ich möchte, ich mag. Proponuję, żeby na czasowniki modalne poświęcić jak najwięcej czasu. Oczywiście dodatkowe ćwiczenia znajdziecie znowu w linkach w opisie pod filmem. Warto je wykonać, ponieważ czasowników modalnych używamy niezwykle często. Nie znając czasowników modalnych będziecie mieli problem z porozumiewaniem się, czyli naprawdę warto się ich nauczyć. Pamiętajmy o tym również, że czasownik modalny w zdaniu niemieckim stoi na drugiej pozycji i o tych wszystkich regułach gramatycznych mamy tutaj mowę w obu ramkach. Drugi czasownik, który się łączy z czasownikiem modalnym, jest zawsze na końcu w bezokoliczniku, bez względu na typ zdania. Czy to jest zdanie pytające, czy twierdzące, nie ma to żadnego znaczenia. Drugi czasownik zawsze na końcu. W pytaniach o rozstrzygnięcie, czyli w takich pytaniach, na które odpowiadamy ja, nein, czasownik modalny będzie na pierwszej pozycji. Przeczytam przykłady zdań, które tutaj są. Ich will ins Ausland fahren, chcę jechać za granicę. Sie darf nicht ins Kino gehen, nie wolno jej iść do kina. Zwróćcie uwagę, że czasownik dürfen znaczy mieć pozwolenie, ale w tym wypadku mamy zdanie z przeczeniem. Mamy nicht, czyli ona nie ma pozwolenia, nie wolno jej iść do kina. Wann sollst du den Arzt besuchen? Kiedy powinieneś iść do lekarza? I przykład czasownika modalnego w zdaniu pytającym. Willst du Deutsch lernen? Czy chcesz uczyć się niemieckiego? I oczywiście jak już posiadamy wiedzę, co oznaczają czasowniki, wiemy, jak je odmieniać, znamy teorię dotyczącą budowy zdań z czasownikami modalnymi, to możemy przystąpić do ćwiczeń.
A tu już przed Wami ćwiczenie, w którym ćwiczymy zarówno odmianę czasowników modalnych, jak i użycie tych czasowników w zdaniach. Ćwiczenie moim zdaniem nie jest trudne, ale na początkowym etapie nauki no też trudne być nie może. W pierwszej ramce mamy do wpisania zaimki osobowe albo czasowniki w odpowiedniej formie. Powinnam. Patrzymy na ściągę. Powinnam, czyli ja powinnam, dopisujemy ich. Ich soll. Teraz potrafię. Mamy ich i szukamy, który to czasownik jest móc, umieć, potrafić. Na dole w lewym rogu slajdu mamy jeszcze podpowiedzi w postaci znaczenia tych czasowników. Potrafić to jest móc, umieć, potrafić, czasownik können, a więc ja potrafię, ich kann. A ostatnia ramka to zdania do tłumaczenia. Wir dürfen das nicht machen. Zastanawiamy się, co oznacza czasownik dürfen, machen i próbujemy przetłumaczyć. Zatrzymajcie prezentację, wykonajcie ćwiczenia do końca. W momencie, kiedy będziecie gotowi z waszymi odpowiedziami, uruchomcie ponownie prezentację, a ja pokażę odpowiedzi. Powinnam, ich soll. Potrafię, ich kann. Wolno mi, mogę, czyli mam pozwolenie, ich darf. Musimy, wir müssen. Możemy, wir können. Wolno nam, mamy pozwolenie, wir dürfen. Czy możesz? Kannst du. Czy musisz? Musst du. Czy wolno ci? Darfst du. Czy on potrafi? Kann er? Czy nie powinieneś? Sollst du nicht? Czy nie musi pani? Müssen Sie nicht? I tłumaczymy zdania. Wir dürfen das nicht machen. Nie wolno nam tego robić, czyli nie możemy tego robić, nie mamy takiego pozwolenia. Du musst jetzt schlafen. Musisz teraz spać. Kannst du gut kochen? Czy potrafisz dobrze gotować? I ostatnie ćwiczenie to jest takie ćwiczenie leksykalno-gramatyczne. Ćwiczenie jest na pewno dla osób, które troszeczkę więcej wiedzą, troszkę więcej umieją niż to, co do tej pory było w odcinkach niemiecki dla opiekunów i opiekunek, ale takie ćwiczenia trochę ambitniejsze też muszą się znaleźć w naszym wykładzie, tak żeby osoby, które już znają trochę niemiecki, też miały satysfakcję z tego, że robią ćwiczenia na ich miarę. Mam nadzieję, że niektóre zwroty Wam się utrwaliły i osoby początkujące też poradzą sobie z tym ćwiczeniem, natomiast jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek błędy, nie przejmujcie się tym. Ta gramatyka, którą trzeba znać, żeby zrobić to ćwiczenie, będzie poruszana jeszcze w dalszej części naszego cyklu niemieckiego dla opiekunów i opiekunek.
Mamy zwroty czyścić toaletę i iść do toalety. Po lewej stronie mamy die Toilette i drugie auf die Toilette. I teraz zastanawiamy się, które to będzie czyścić słówko putzen. Czy to będzie putzen auf die Toilette, czy die Toilette. No ja wiem, że tutaj muszę użyć tego zwrotu w bierniku, czyli die Toilette putzen. Natomiast iść do toalety, na toaletę, to jest gehen auf die Toilette. W ten sposób trzeba zrobić pozostałe zwroty. Osobom, które chcą się nauczyć na pamięć tych zwrotów, czytam odpowiedzi. Hilfe brauchen, potrzebować pomocy. Nach Hilfe rufen, wołać o pomoc. Mit der Bürste putzen, czyścić szczotką. Eine Bürste brauchen, potrzebować szczotki. In der Küche kochen, gotować w kuchni. In die Küche gehen, iść do kuchni. In der Wohnung bleiben, pozostać w mieszkaniu. Die Wohnung aufräumen, sprzątnąć mieszkanie. Das Abendbrot zubereiten, przygotowywać kolację. Auf das Abendbrot warten, czekać na kolację. Im Schrank liegen, leżeć w szafie. Den Schrank aufmachen, otworzyć szafę. Den Arzt anrufen, dzwonić do lekarza. Zum Arzt gehen, iść do lekarza. Auf den Kranken aufpassen, uważać na chorego. Den Kranken ins Bett bringen, zaprowadzić chorego do łóżka. Den Sohn besuchen, odwiedzić syna. Mit dem Sohn fahren, jechać z synem. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Pamiętamy o nauce słówek z Quizleta przez cały tydzień, o powtarzaniu poprzedniego materiału, o tym, żeby korzystać z materiałów zamieszczonych w opisie pod filmem. Pamiętamy również o dzwoneczkach, o subskrypcji, o lajkowaniu i jeśli macie jakiekolwiek pytania do nas, umieszczajcie te pytania w komentarzu, a ja chętnie na nie odpowiem. Do usłyszenia. Auf Wiederhören!